No, cześć. Chciałem <coughs> temat poruszyć ciekawy. Wielu ludzi myśli, że zdrowe jedzenie jest drogie, że żeby się zdrowo odżywiać, trzeba więcej wydawać pieniędzy i że w sumie to się nie opłaca, nie? No bo wiadomo, lepiej kupić tanie żarcie chemiczne. No, po pierwsze to się opłaca dlatego, że zdrowie jest bardzo cenne, no bo jak chorujesz, to wydajesz później na leki, na leczenie o wiele większą cenę płacisz niż to zdrowe jedzenie jest warte. Także warto zdecydowanie zainwestować w zdrowe, w zdrowsze jedzenie. A jeśli chodzi o to, czy jest rzeczywiście takie drogie i sobie nie można pozwolić, to też jest w sumie gówno prawda, bo no może te najlepsze jedzenie to tak, z tej najwyższej półki to tak, to jest drogie, bo specjalnie też sobie system ceni takie rzeczy, żebyśmy łatwo nie wyszli z tego bagna, nie? Więc odpowiednie marże na to ciśnie i tak dalej, żeby no nie było lekko, wiadomo, ma, ma być ciężko, nie? No, ale nie trzeba żarcia z najwyższej półki brać przecież. Można żyć w miarę zdrowo, w miarę zdrowe żarcie brać przecież. Takie nawet chemiczne warzywa, co są normalnie na straganie, czy tam owoce, one i tak są o wiele lepsze niż dalej żarcie chemicznego żarcia, nie? Także nie, nie trzeba tu od razu z najwyższej półki sięgać po jedzenie, żeby się miewać w miarę zdrowo i dobrze, tak? Ja na przykład tak robię, że no nie kupuję z najwyższej półki, nie zarabiam dużo pieniędzy. Yy, nawet szkoda by mi było da- dużo kasy dawać za jakieś, nie wiem, takie niby zdrowe mega żarcie, a tak naprawdę ono nie jest o wiele zdrowsze od tego jedzenia zwykłego, tam zwykłych warzyw i owoców, tylko jest, mają, mają etykietkę eko i ona też kosztuje, tak, to, to wszystko też jest bajer kolejny na, na umysł, żeby utrudnić nam życie. Także można żyć tanio i zdrowo. No, jak się ma ogródek, to tym bardziej, nie? Jak się umie własne żarcie wyhodować, no to wiadomo, możesz pozyskać dużo własnego jedzenia. Kolejną rzeczą, no, żeby podtrzymać zdrowie, no to warto jest też fizyczną aktywność podtrzymywać, no bo jesteśmy stworzeni tak, żeby w ruchu żyć, nie? Mamy ciała stworzone do ruchu, więc nie powinniśmy siedzącego trybu życia praktykować, absolutnie. Dlatego właśnie uprawiam sport i polecam innym, bo to też wraz z ruchem, krążenie, krążeniem lepszym się żyły też odblokowują, metabolizm się zmienia trochę, tak? Łatwiej wszystkie procesy w organizmie zachodzą. Odtoksynianie, tak? Oczyszczanie krwi i tak dalej.
Dobry sen też wiadomo, dobrze jest się wyspać, nie? Bo sen jest też bardzo ważny w zdrowiu. No jak najmniej się stresować, to są czynniki ważne dla zdrowia, bo także jedzenie to też jest tylko jeden z aspektów bardzo ważnych do zdrowia oczywiście, ale tylko jeden, bo można się bardzo zdrowo odżywiać i być bardzo chorym, jeśli jesteś ciągle zestresowany i niewypoczęty, nie? Zresztą stres, wiadomo, niszczy, jest jeden z najbardziej niszczących czynników w życiu. Także no chciałem tu głównie zaznaczyć to, że nie trzeba wcale dużo zarabiać, żeby w miarę zdrowo żyć, tak? Takie tipsy pomocnicze, które mogę zaznaczyć, no to na przykład kupujemy jedzenie, szukamy promocji, tak? Na warzywa i owoce. Jemy jak najwięcej warzyw i owoców. Po straganach patrzymy, co jest w sezonie najtańsze, bierzemy od razu więcej na zapas, nie? Także dietę zmieniamy sobie wraz z, sezon- z sezonem, sobie trochę zmieniamy dietę w zależności od tego, co jest tańsze w danym momencie, nie? Logiczne. Także trzeba trochę się pomyśli, tak? Można sobie wymyślić parę przepisów zdrowych na jedzenie, trzeba tylko trochę ruszyć głową, no i dupą też trzeba trochę tam się wysilić, żeby sobie ułożyć tą dietę trochę. Nie mówię, że ma być jakaś tam idealna, super, bo przecież wiadomo, że przy takim trybie życia zaprowadzimy, to jest niemożliwe właściwie utrzymanie idealnego czegokolwiek. No już tym bardziej diety, nie? Ale zauważcie, to się zwala tak winę, że o, zdrowe jedzenie jest drogie, zdrowie jest drogie, bez kasy nie ma zdrowia. No tak, ale zauważcie, że biedni ludzie właśnie są biedni, a na fajki mają, tak? Na browar. A fajki nie są wcale tanie, przecież piętnaście złotych fajki kosztują, nie? Normalnie. I taką paczuszkę, jedna, jedna paczuszka dziennie leci. A ja za te piętnaście złotych sobie tak kupię parę soczków jednodniowych, parę, nie wiem, droższych owoców, jakieś nawet awokado, sobie mogę kupić jakieś tropikalne, nie wiem, te, ale nawet nie trzeba tych tropikalnych drogich kupywać, tak? Można, mówię dalej, można sobie z tańsze, normalne polskie owoce, chociaż teraz wiadomo się robią drogie wszystkie, ale wiecie, o co chodzi, nie? Ogólnie piętnaście złotych na fajki dziennie i taka osoba narzeka, o, żarcie zdrowe jest drogie. Twoja głupota jest droga, tyle ci powiem, nie? No bo jakbyś rzucił fajki, to patrz jak ile kasy ci się nagle znajduje, nie? Wolnej do tego. No ale to wszystko jest emocjonalne, wiadomo. Niezdrowe żarcie jest emocjonalne. Też jak mi się nudzi, to sobie wolę jakieś tam lody kupić, żeby sobie dogodzić, nie? Wiadomo. Także też idealnie nie ten. Jestem tu winny jak najbardziej.
Nie jestem doskonały, absolutnie mam swoje problemy też. Także to są takie głupie wymówki, że tam nie stać mnie na zdrowe żarcie, bo jakbyś rzucił fajki, to nagle by się okazało, że za te piętnaście złotych dziennie ci mogę znaleźć tyle zdrowych produktów. Nie będą one jakieś pyszne, nie będą to suplementy ze sklepu ze zdrową żywnością, bo tak ci się ci wbili do głowy, że bez suplementów, ze zdrową żywnością, no to nie będziesz zdrowy. To jest gówno prawdą, bo organizm potrafi bardzo dobrze dysponować tym, co ma. Masz gospodarkę tych wszystkich składników w organizmie. Jak masz niedobór czegoś, no to twój organizm zaczyna to oszczędzać. Jak masz nadmiar czegoś, no to wydalać. To nie jest tak, że musisz cały czas suplementy brać, bo w tłuszczu dużo witamin masz zachowanych, tak, na rezerwę, na ciężkie czasy, no bo organizmy mają przystosowane do tego, żeby nawet nie jeść długo, tak, żeby żyć bez jedzenia, nawet picia ileś tam dni. To nie jest tak, że musimy dostarczać suplementy codziennie, bo będziemy niezdrowi. Nie, to jest gówno prawda. Organizm potrafi się dostosować do ciężkich warunków, więc nie mówcie mi, że suplementy są takie konieczne do zdrowia, gdy twój organizm jest w stanie wytrzymać bez suplementów bardzo długo. Ja rozumiem, że no to żarcie teraz jest pozbawione wielu składników odżywczych, bo hodujemy taką metodą standardową, chorą, chemiczną, gównianą, zamiast permakulturą oczywiście, nie? Ludzie, którzy to mówią, że mało właśnie składników odżywczych ma to jedzenie, że jest niezdrowe, że a, nie dbam o zdrowie, bo przecież tak wszystko jest niezdrowe. Trzeba wybierać zawsze mniejsze zło. To, że wszystko jest niezdrowe, się zgadzam, że te warzywa, owoce są podtrute, są, mają niedobory składników, bo są pędzone chemicznie i tak dalej. Okej, zgadzę, zgodzę się. Ale to nie znaczy, żeby od razu chwytać za Coca-Colę, szlugi i alkohol, tak? Bo a to i tak niezdrowe, chemia. Nie będę jadł chemii i szlug w mordzie. No to, to jest czysty, jawny hipokry-, hipokryzja, tak? To nawet to jest taka, taki kontrast, tak? Ewidentny, widoczny. Po prostu większość ludzi ewidentnie nie dba o zdrowie, to widać, tak? Nie dbają o zdrowie. Dlatego, no, dlatego, że sobie większość ludzi nie ceni zdrowia, dlatego mamy zdrowe żarcie drogie. Jakby lu-, bo to, to, co sobie ludzie cenią masowo, to to widać po świecie, bo to, co jest łatwo dostępne, to sobie cenią. Łatwo dostępny jest alkohol, tak? Wszystko, co łatwo jest dostępne, to znaczy, że jest cenione.
Tak naprawdę wszystko się tutaj skłania do prania mózgu. Tak naprawdę. Do tych programów wewnętrznych, co mamy w głowie. Jakichś takich limitacji chorych narzuconych nam, które łyknęliśmy, przyjęliśmy. Jakieś wewnętrzne blokady, traumy, różne fazy. Sam mam problemy z niektórymi tymi, nawet wiem. Też się w, też się w tym gubię czasami, tam mam też tych trochę pod kopułą nasrane jak każdy. No, ale jestem o wiele bardziej świadomy tych wszystkich rzeczy niż przeciętny człowiek, który żyje w pędzie, nie myśli o takich rzeczach, tylko od zadania do zadania leci, nie? Śpieszy się cały czas, tu muszę odrobić lekcję, tu muszę szybko do pracy, muszę to, muszę tamto. Pranie mózgu, muszę, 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 napędzasz koło, ten, jak chomik, napędzasz ten cały syf. A tak naprawdę jakbyś wiedział, ile rzeczy nie musisz robić, to byś, kurde, się zdziwił, jak wolny możesz być. Tylko musiałbyś się pozbyć tego całego syfu w bani, podświadomości. Wracając do tematu zdrowej żywności, wyobraźcie sobie, jakby sobie ludzie cenili, większość ludzi, tak jak ja na przykład sobie cenię, większość ludzi by sobie ceniło zdrową żywność, skupiało się na tym, żeby było dużo zdrowej żywności. W ogóle jakby jeszcze permakulturę uprawiali, to owoce byłyby za darmo, człowieku. Nawet nie macie pojęcia chyba, jak łatwo jest wyhodować e, krzaczek, no malinki na przykład, nawet truskawki, jak łatwo jest wyhodować porzeczki, agresty. Właśnie te krzewy, one najmniej wymagają. Wystarczy je wyściółkować, raz wykompostować, wyściółkować i rosną jak, jak na drożdżach. Także pomyślcie sobie, moglibyśmy mieć normalnie, zamiast tych głupich trawników, na osiedlach pełno krzaczków, porzeczek, agrestów, malin. To na każdym osiedlu by mogło być. Drzewka owocowe i tak dalej. A czemu nie jest? No właśnie, czemu nie jest? Bo ludzie <laughs> są cały czas odciągani od ważnych spraw, czyli od tego, że od zdrowia na przykład. Nie myślą o zdrowiu, nie myślą o tym, że można za darmo jedzenie. Przecież takie rzeczy jak porzeczki, agresty, maliny, to by mogło być za darmo. Nawet wszystko by mogło być za darmo, ale mówię o tych rzeczach, co są łatwe do wyhodowania, tak? Na przykład porzeczki i agresty, no to nie wymaga jakoś, z tego co widzę, opieki jakiejś.
No bo maliny to tam wypadałoby przyciąć raz na rok, tak? Truskawki, no jak nie, nie wyścielisz tego, no to musisz podlewać codziennie, jak wyściółkowane to mogło, ale trzeba też popielić. A porzeczki agresty, jeśli wysypiesz ściółkę, nie musisz, nie? Tak samo drzewka owocowe, no. Wiadomo, nawet jakbyśmy posadzili na osiedlach tego wszystkiego pełno, to i tak głupie dzieciaki by wchodziły na te gałęzie, łamałyby je, rzucałyby się niedojrzałymi owocami, tak? Bo są źle wychowane, znowu pranie mózgu się kłania, tak? Nie mamy odpowiedniego wyszkolenia, powinniśmy się odpowiednio szkolić, tak? Świadomie. Ludzie nie potrafią tego wszystkiego w jedną całość skleić, to co mówię. Moglibyśmy mieć wszystko za darmo, gdyby tylko to zorganizować dobrze. To jest istotna wiedza. No ale niestety przez naszą głupotę jacyś tam sataniści czy cholera wie, ci na szczycie tam korzystają z tego, z naszej naiwności, głupoty, kultywują ją, dbają o to, żebyśmy byli cały czas ogłupiani, między innymi żarciem właśnie chemicznym. Jakieś energetyki nam dają. Nawet piszą monster, tak, że podprogowo ci dają informację, że jak będziesz to pił, to będziesz monsterem, czy tam jakimś, albo cukierki dla dzieci, jakieś tam zombie narysowane jest. No i sobie bekę z tego robią. To są podprogowe informacje, oni nam dają, mówią nam nawet, co z nami robią tak naprawdę, tak? Poprzez te podprogowe informacje. Wiem, że to brzmi jak jakieś tam dziwne teorie spiskowe. Jak chcesz, to sobie wiesz, jak nie, to nie. To nie jest tak naprawdę istotne w tej chwili, bo po co w ogóle tak głęboko tutaj docierać mam takie teorie spiskowe, jak ludzie nawet podstaw nie czają, to po co w ogóle w jakieś podprogówki wchodzić? Fakt faktem jest tak, że jawne, to jest akurat jawne i, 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 i widać jasno, jak na tacy, że ci na górze korzystają z naszej głupoty. Tego się nie da zaprzeczyć. Czy robią to z jakimś podstępnym sposobem, czarną magią, czy jakimś tam rytuałami, czy coś, to już jest nieistotne w tej chwili, bo tego większość ludzi i tak nie dojrzy, ale, ale ewidentnym jest to, że jest pranie mózgu, ogłupiają nas ostro, dbają o to, żebyśmy byli debilami, czerpią z tego ogromną korzyść i właśnie między innymi żarciem nas ogłupiają, bo te chemiczne żarcie też wpływa na brak balansu, tak, jesteśmy rozchwiani emocjonalnie, nie potrafimy się skupić, wierzymy wtedy łatwiej w jakieś głupoty, jesteśmy łatwiej sterowani strachem wtedy, tak, jesteśmy znerwicowani.
A jeszcze takie ostre, jakieś chemiczne żarcie typu jakieś mocno przetworzone. Te, te energetyki najbardziej to są dla mnie podejrzane, jeśli chodzi o napoje. Coca-Cola to takie najgorsze syfy. Pełne cukru, chemii, cholera wie co tam jest nawet. Ci co piją Coca-Colę nawet nie wiedzą co piją tak naprawdę, nie mam pojęcia co piją, tylko mm, słodkie, fajnie smakuje, jest modne. To jest, to jest wartość zajebiste. Smaki modne, to jest mega. No właśnie, często spożywamy to co jest modne, tak? W ogóle robimy to co jest modne. Mają nas na właśnie na modę. Moda to w ogóle nie ma nic wspólnego z mądrością, z jakimś oświeceniem, czy wychodzeniem z niewoli, uwalnianiem się od tego gówna. Moda to jest ostre, ostre pranie bani. Masakra jakaś. No. I tak naprawdę tutaj zahaczamy o kolejny temat, no bo czemu się trzymamy mody tak naprawdę, czemu chcemy być modni, bo <clears throat> chcemy być połączeni, jakby chcemy, nie, nie chcemy się izolować od ludzi, tak, chcemy być, chcemy mieć kontakt z tym całym światem, chcemy być z ludźmi połączeni, mamy wewnętrzne pragnienie integracji się, integrowania się ze społeczeństwem, tak, to już mamy w genach. I to nie jest może i złe, ale no niestety ci psychopaci na górze wykorzystali to bardzo u nas i, i rządzą za pomocą właśnie tego naszego instynktu, tej chęci połączenia się z innymi, właśnie poprzez modę między innymi. Także zaczynałem gadać o żywieniu, a zaczynam teraz gadać o znowu o psychologii i podłożu psychologicznym tego wszystkiego. Tym razem emocjonalnym, bo to też zahaczam o, o aspekt życia związany z relacjami międzyludzkimi, socjalnymi, tak? To już jest związane z emocjami naszymi. Chcemy czuć się potrzebni, tak? Kochani i tak dalej. Potrzebni przede wszystkim, nie? No bo tam ta miłość to też jest tak, na, nasrali tam nam do bani to ostro. W temacie miłości to mamy też nawalone. To konkretnie pod deklem. No właśnie, więc mają ten aspekt naszego życia pod kontrolą. Niestety bardzo mocno ten aspekt socjalny, bo żeby się połączyć, żeby spotkać się z ludźmi, pobawić czy coś, często musimy pójść na imprezę, tak, a tam leci alkohol strumieniami, szlugi, czasem narkotyki, no i całe zdrowie, cała idea zdrowego żarcia idzie w dupę, nie?
Także sobie możesz pomarzyć wtedy o zdrowym stylu życia. Albo zdrowo żyjesz, jesteś samotny, się izolujesz, albo idziesz na imprezę, tak? I, i dajesz ostro z innymi i się dobrze bawisz. No właśnie, czemu tak jest? Czemu tak musi być? Czemu nie potrafimy nawiązać szczerego kontaktu, tylko musimy się napierdolić, naćpać, wtedy nam się blokady odłączają i nagle jesteśmy niby połączeni emocjonalnie, jakoś czujemy ten flow, nie, nie czujemy się odizolowani, jest fajnie, jest imprezka, bawimy się, czuję, czuję, że jestem częścią jakiejś grupy. Czemu nie potrafimy na trzeźwo tego zrobić? To jest pytanie, nie? Właśnie, i tutaj jest jeden z głównych przyczyn. Tutaj się, tu dochodzę, jestem bardzo blisko źródła całego problemu świata, tak? Jesteśmy emocjonalnie pod kątem kontaktów międzyludzkich, jesteśmy w totalnej dupie. Tak naprawdę. Nie potrafimy nawiązać szczerego kontaktu między sobą. Nie potrafimy się komunikować, mamy to upośledzone bardzo. Żyjemy w zakłamanym świecie, karmimy się kłamstwami nawzajem. Także tutaj dochodzę blisko do źródła problemu, bo tak naprawdę ta cała wiedza, o której mówię, jest dosyć prosta, jak wyjść z tego syfu, no bo wiadomo, trzeba iść w zgodzie z naturą, tak? Permakultura, earthshipy, dzielenie się nadmiarem, to jest rozwiązanie na wszystkie problemy świata. Rzeczywiście jest. Ale i tak tego nie zrobimy, dopóki swoich wewnętrznych traum, tych z naleciałości nie wyleczymy właśnie, jeśli nie będziemy się umieli kontaktować ze sobą, nie nauczymy się tego kontaktowania ze sobą w szczery sposób, czy nie wiem, no, no w szczerym, prawda, nas wyzwoli, tak? <clears throat> Trzeba być jak najbardziej autentycznym. To wtedy jesteś blisko prawdy, tak? <clears throat> Nim bliżej się prawdy trzymamy, tym bliżej do wolności. Dlatego jest tak na świecie, bo żyjemy w zakłamanym świecie, dlatego tak jest. No właśnie, czyli sama wiedza, jak wyjść z tego całego bagna, nie wystarczy. No, trzeba też rozwiązać swoje problemy wewnętrzne w podświadomości, które tkwią gdzieś tam na dnie kopuły naszej, naszej głowy. No właśnie. Jak to zrobić, nie? Pytanie teraz, jak się wydostać ze swoich chorych uwarunkowań. Jak to wszystko przefiltrować? Na pewno nie wierzyć w głupoty, to po pierwsze. Nie wiem, nie jestem mistrzem tego, nie potrafię tutaj y, pomóc na tak głębokim poziomie w podświadomości. Mogę tylko powiedzieć, jak wygląda cała dynamika, naświetlić ludziom trochę drogę, ale wyleczyć to tutaj nic nie, nie, nie dam rady, muszę sam swój łeb wyleczyć pierw do końca.
No, myślę, że obficie się wypowiedziałem. Zacząłem od tematu o zdrowym żarciu, a skończyłem na, na tym, jak rozjebać system znowu. Już widocznie inaczej nie potrafię. <laughs> Tak, tak już jest. No. No i dobra, i na razie, do następnego. <laughs> Yo.